Szanowni Państwo, o uroczyste przecięcie wstęgi, która zainauguruje nam działalność Klubu Senior Plus w Pępowie, prosimy minister rodziny i polityki społecznej panią Marlenę Maląg, pana ministra Jana Dziedziczaka, pana ministra Jana Mosińskiego, wójta gminy Pępowo pana Grzegorza Matuszaka, przewodniczącego Rady Gminy Pępowo, a zarazem aktywnego członka Klubu Senior Plus pana Zenona Rogalę i kierownika Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Pępowie panią Mariolę Żelazną. Zapraszam serdecznie. Oczywiście.
Ja sobie
Księdza proboszcza poprosimy o poświęcenie.
Ale mimo że przygotowałem.
Tak. To co? Zapraszam. Bardzo proszę.
No dobrze, to gdzie jest gabinet rehabilitacji?
Panie ministrze, proszę bardzo.
Przez szereg długich lat i w zdrowiu, i z uśmiechem, niech żyją nam sto lat. Niech żyją nam seniorzy przez szereg długich lat i w zdrowiu, i z uśmiechem, niech żyją nam sto lat. Używaj, pókiś młody, dopóki humor masz. Nie pijaj samej wody, a będzie zdrów i chwast. Pij tylko stare wino, które ma dobry smak. I szalej za dziewczyną, co ma sześćdziesiąt lat. Pij tylko stare wino, które ma dobry smak.